Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym maglu książkowym. Dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem miesiąca czerwca. Czerwiec bardzo ubogi, jeśli chodzi o przeczytane książki, zaledwie 3 i to z wielkim trudem, powiedziałabym. Jakoś kompletnie nie miałam czasu na czytanie w tym miesiącu. I w zasadzie dwie z tych książek to audiobooki, więc to i tak cud, że znalazłam czas na ich wysłuchanie. A trzecia to taka, o której już wspominałam w którymś z poprzednich filmów i być może od niej właśnie zacznę. To jest książka Zawieszeni Szymona Wróbla o zaginionych i ludziach, którzy ich szukają. I to jest reportaż, to są zebrane historie o osobach, które zaginęły całkiem niedawno albo też no, sporo lat temu. Przytoczone są różne historie, o których być może słyszeliście w telewizji, o których czytaliście w internecie. Jest chociażby historia chłopaka, który pojechał w swoją wymarzoną podróż do Indii i nigdy z nich nie wrócił. Do dzisiaj rodzice go szukają i kursują pomiędzy Polską a Indiami. No jednak bez skutku. Jest historia o dziewczynce, która zaginęła, zdaje się, 25 lat temu, więc no szmat czasu. I jej brat do tej pory jej szuka. Ona zaginęła w dniu jego urodzin i on od tamtej pory przez te 25 lat nie obchodził swoich urodzin. Kojarzył mu się bardzo źle. No, to był najgorszy dzień w jego życiu. Nieodnaleziona do tej pory. I poza tym, że są to historie właśnie o tych zaginionych, są to w dużej mierze historie o ludziach, o rodzinach, o najbliższych, o siostrach, o braciach, o rodzicach, którzy tych zaginionych swoich najbliższych szukają. Bo tak jak mówią, najgorsza jest ta niepewność, najgorsze jest takie właśnie zawieszenie, kiedy nie wiedzą, czy tak naprawdę no, są jakiekolwiek szanse na to, aby odnaleźć tę osobę żywą. Ale wolą tę najgorszą prawdę od niewiedzy, wolą nawet dowiedzieć się o śmierci tej bliskiej osoby i pochować ją, i przejść żałobę, i pogodzić się z tym, niż żyć no, w totalnej niewiedzy, niepewności i zawieszeniu. Ja tę książkę otrzymałam od wydawnictwa SQN, za co bardzo dziękuję i bardzo tę książkę Wam polecam. I dwie pozostałe książki, które w czerwcu przesłuchałam, To były w zasadzie dwie biografie, ale jakże dobrze napisane. Ja lubię takie zbeletryzowane biografie i te właśnie takie były. Pierwsza z nich to książka Maria, 10 dni z życia Konopnickiej, Doroty Ponińskiej. I to jest taka bardzo zgrabnie opowiedziana opowieść o Marii Konopnickiej, która taka jest skondensowana w takiej 10-dniowej pigułce. Każdy dzień z tych 10 to jest jakiś wycinek czasu z życia Marii Konopnickiej. Od początków, od tego, jak była młodą dziewczyną, jak wyglądało jej życie, jak jej się życie ułożyło, jak to się stało, że ona no, dotarła na szczyt tej literackiej śmietanki. Chociaż okazuje się, że ona wcale w taki sposób o sobie nie myślała, tak samo jak nie myślała o sobie jako o wojującej feministce, a taką została obwołana. Ona była przez niektóre środowiska no, prawie że wyklęta przez to, jakie miała poglądy i jak afiszowała te swoje poglądy, jak się zachowywała. Maria Konopnicka faktycznie, jak na swoje czasy, była bardzo nowoczesna. To była kobieta, która opuściła męża, w zasadzie zostawiła go i zamieszkała sama z szóstką dzieci, co na tamte czasy to w ogóle było no, jakimś wymysłem dziwaczki. I tak też była trochę postrzegana. A już sam fakt, że w dworku, który dostała od narodu, w dworku w Żarnowcu, mieszkała z Dulębianką, z malarką i najserdeczniejszą przyjaciółką, to też było różnie widziane. Czyli bardzo też taka bliska przyjaźń z Elizą Orzeszkową. No to wzbudzało wiele kontrowersji. No i różne osoby miały różne zdanie na temat Marii Konopnickiej. I to jest bardzo dobrze napisana książka, ze względu na to, że poznajemy Marię Konopnicką jako taką fajną babkę, która była pełna energii, pełna pomysłów, była bardzo odważna, była wojującą feministką i żyła po prostu tak, jak chciała. Ona była trochę taką buntowniczką, nie uznawała tego faktu, że mężczyzna ma wiele, a nawet bardzo dużo do powiedzenia i że w zasadzie kobieta, żona, To jest osoba, która w zasadzie nie ma nic do powiedzenia i o wszystkim decyduje jej mąż, jak chociażby o tym, że chcąc podróżować po świecie, Konopnicka musiała co jakiś czas, chyba co 2 miesiące, uzyskiwać pozwolenie męża na to, aby pojechać na przykład do Szwajcarii, do Włoch, czy w jakiekolwiek inne miejsce na świecie, a podróżowała bez niego, podróżowała właśnie z Marią Dulębianką. Piękna historia, naprawdę. Mnie też czytało się wyjątkowo dobrze, bo miejsce, w którym przez ostatnie lata swojego życia Maria Konopnicka mieszkała, żyła, tworzyła, to jest Żarnowiec, oddalony rzut beretem od Krosna, bo chyba niecałe 10 kilometrów od Krosna. Więc w Żarnowcu bywałam nieraz i w dworku, i no w zasadzie czytając tę książkę wiedziałam po prostu, o jakich wnętrzach jest mowa, o jakim pokoju, o jakim obrazie, o drzwiach w jadalni, które Dulębianka pomalowała w wiosenne kwiaty, o pianinie, które stoi w tym i w tym miejscu, o tarasie i wiklinowych fotelach, w których one przesiadywały. No więc to wyobraźnia naprawdę tak bardzo pracowała. Jeśli macie ochotę przeczytać biografię Marii Konopnickiej i poznać tę kobietę, która <laughs> chyba jak większość poetów, poetek w szkole przedstawiana jest dosyć nudno i w ogóle nieciekawie. Tak, takie książki dają nam szansę poznać te znane osoby kompletnie z innej strony. I myślę, że to jest najwspanialsze w tych książkach. Dlatego też kolejną książką, którą przesłuchałam w czerwcu, to również była biografia zbeletryzowana, napisana jak prawdziwa powieść prawie że przygodowa, podróżnicza. I to jest książka, to była książka Adam Cezarego Harasimowicza. Bardzo mi się podobała ta biografia. No oczywiście chodzi tutaj o Adama Mickiewicza i o historię jego życia opowiedzianą od tych najmłodszych lat, od momentu, kiedy się narodził, kiedy był dzieckiem, kiedy dorastał, kiedy był studentem i jak to jego życie toczyło się przez lata. Ta historia opowiedziana jest z perspektywy, no ciężko powiedzieć pewnej osoby, ale z perspektywy Takiej postaci, która towarzyszy w tej książce Adamowi Mickiewiczowi od samego początku, od jego narodzin do jego śmierci. Stoi i przypatruje się jego życiu, kieruje tym jego życiem, ma na niego wpływ i jednocześnie jest takim, można by było powiedzieć, kronikarzem życia Adama Mickiewicza. Bardzo dobrze się tego słuchało i to jest kolejna biografia, która nie jest nudna, która pokazuje nam tego narodowego wieszcza w taki normalny, ludzki sposób. On tu nie jest wyniesiony na piedestał i tutaj nie dostajemy takich suchych faktów na jego temat, ale naprawdę możemy dowiedzieć się tak wiele ciekawych rzeczy, o których w szkole nigdy się nie dowiemy. Ja myślę, że takie właśnie książki powinny być szkolnymi lekturami i ja byłam tutaj pod wielkim wrażeniem tej książki. Adam totalnie mnie zachwycił. Jeśli lubicie biografię, to ja bardzo, bardzo Wam polecam Cezary Harasimowicz i Adam. No i to były wszystkie książki, które przeczytałam w czerwcu. Niewiele, no ale cóż, tak czasem bywa. Dajcie znać, jak Wasz czerwiec, co udało Wam się fajnego przeczytać, no i co macie w planie na najbliższy czas, to już w zasadzie wakacje, więc ja też będę zabierała się za książkę, którą sobie w tym roku na wakacjach obiecałam przeczytać. Jeśli ktoś pamięta, to będzie wiedział, że jest to Bikini Janusza Wiśniewskiego. Jeśli macie ochotę, zerknijcie sobie do moich poprzednich filmów, subskrybujcie ten kanał. Jeśli macie ochotę, zajrzyjcie sobie na mój Instagram, Magiel Książkowy, tam też mnie znajdziecie. A na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym Maglu Książkowym. Cześć!